Cześć, witam Was serdecznie u siebie na kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę z takim haulem kosmetycznym z Bootsa. I właściwie e, było tak, wiecie, że ja staram się nie kupować kosmetyków, e, gdyż staram się oszczędzać, ale że mój synek zgubił mi kartę z Bootsa, taką na punkty. No i chciałam, e, poszłam do sklepu, nie do sklepu, poszłam na stronę internetową, bo chciałam sobie zamówić nową kartę, ale patrzę, fajna promocja. Przy zakupie za dwadzieścia funtów dostajemy takie pudełeczko kosmetyków gratis, warte czterdzieści. To mówię, dobra, dwie dyszki, no to nie tak dużo, może wydam te dwie dyszki. I to było tylko na wybrane produkty, ale produktów było bardzo dużo, bo ponad tysiąc produktów było do wyboru. No więc ja zaczęłam tam wrzucać do, do koszyka, przeglądać i patrzę, a w koszyku już trzydzieści osiem funtów. Mówię, nie, to już bym miała dwa takie pudełka <laughs> za, za prawie za czterdzieści funtów, a, a niepotrzebne mi przecież takie, wiecie, podwójnie te kosmetyki, więc zaczęłam z tego koszyka wyrzucać i w rezultacie zostało mi dwadzieścia siedem funtów, także chyba nie najgorzej. No ale co kupiłam? Słuchajcie, pierwsza rzecz, patrzę, jest z N Y Xa taki um, do podkręcania, do podkręcania rzęs i myślę sobie tak, to jest na pewno taki ten płyn, wiecie co, płyn, który działa na zasadzie trwałej takiej, że smarujemy rzęsy i one się utrwalają nam do góry, do takiego czegoś się tutaj przyklejają i mamy podkręcone rzęsy na bardzo długo. Kosztowało to pięć pięćdziesiąt, ale jak do, do mnie przyszło, patrzę, że to jest zwykła zalotka. Więc nie, Dorota, znowu się zagapiła. Nie, nie mogłam znaleźć właśnie na, stole, na ich stronie dokładnego opisu, nigdzie nie było tego zdjęcia, wiecie, tej zalotki, yy, nigdzie nie było tam podane, więc ja zalotkę zwykłą taką mam, więc po co mi druga? Wątpię, żeby ta była, wiecie, robiła jakoś inaczej niż tamta, którą mam. Więc chyba to będzie do oddania. Zobaczę, czy mi się to uda jakoś tam oddać. No dobra, lecimy dalej. Patrzę, korektor z, z Bourjois. I to jest ten Radiance Reveal. Ja go nigdzie jeszcze nigdzie nie widziałam. Dopiero pierwszy raz na tej stronie Bootsa. Wiecie, takie opakowanie trochę jak tej ich pomadki. I sobie myślę, kurde, rozświetla, rozświetlający. Ja lubię takie właśnie rozświetlające, które bardziej nawilżają niż, niż kryją. Więc myślę sobie, wezmę go. I nawet piszę dwadzieścia cztery godziny nawilżenia. A ja właśnie w korektorach tego szukam nawilżenia. Wzięłam zero jeden Ivory i mam nadzieję, że on naprawdę będzie fajny i że będzie fajnie wyglądał. No jest jasny, wiadomo, no bo to jest jednak zero jeden, więc jest jaśniutki. No ale ja zaraz blednę, no już idzie zima. I on kosztował, nie pamiętam ile on kosztował, ale coś około tam, nie wiem, siedmiu funtów chyba, coś bodajże, coś takiego, więc jestem bardzo go ciekawa. Myślę, że jakiś test może zrobię w ogóle tych kosmetyków, które tutaj mam. No, Trochę wchodzi w te takie, wiecie, załamania w skórze, także nie wiem, jak to będzie na oku, no ale to się okaże. Sprawdzimy. Dobrze, kolejną rzeczą była też duża wyprzedaż na firmę C O. Tak to wygląda, więc ja wzięłam sobie podkład, bo on kosztował trzy siedemdziesiąt pięć. No a pełno, pełnowymiarowy, pełna kwota jego to była chyba około właśnie ośmiu funtów, było większość było na pięćdziesiąt procent tych kosmetyków C O w wyprzedaży. Ja tej firmy jeszcze nie miałam nic, nie mam pojęcia, czy ona jest fajna, czy nie fajna. Ona jest takich troszkę tańszych, no ale nie takich najtańszych, powiedziałabym, tutaj w Anglii. Nie wiem, czy w Polsce jest, czy nie ma. No w każdym razie mam nadzieję, że to nie będzie matujący podkład, tylko właśnie taki nawilżający. Tu, tu jest napisane tylko Long Lasting Foundation Life Proof. Kolor chyba nawet udało mi się dobrać dość fajny, wydaje mi się. I to był jedyny dostępny, znaczy wszystkie najjaśniejsze były już wyprzedane. On jest taki, uff, taki mm, gęsty, znaczy gęsty. Nie jest gęsty, ale jest taki właśnie, chyba będzie dobrze kryjący, wydaje mi się, bo jest taki właśnie mm, jakby ciężki lekko, nie wiem. Jakby nie ciężki, a ciężki, no nie wiem, trzeba na twarzy. W każdym razie ja będę próbowała na twarzy. On jest troszeczkę jeszcze jaśniejszy niż tutaj moja ręka, ale myślę, że na twarz będzie fajny, jest jakiś taki chłodny odcień. Także jestem bardzo jego ciekawa, jak on będzie, wiecie, na, na twarzy. Jakiś może test właśnie tych kosmetyków. No i jeszcze z C O wzięłam pomadkę, gdyż e, bardzo mnie ona zaciekawiła. Kosztowała tylko dwa pięćdziesiąt, z pięciu była przeceniona. A zaciekawiła mnie, bo to jest dwukolorowa pomadka, która daje efekt ombre. Tak. Zaraz to tutaj rozpakuję i zobaczymy na ręku, jaki to efekt jest. Jeżeli uda mi się to rozpakować. Udało się. I były do wyboru tylko chyba trzy czy cztery kolory, więc nie było dużo. Dlatego ja sobie wzięłam takie właśnie, takie róże. Jestem bardzo ciekawa, jaki to efekt niby ten ombre będzie. Już nie mam gdzie, nie mam gdzie malować zbytnio, ale dobra, coś, coś tutaj się uda. Aha, jest bardzo kremowa. Tak kremowa, że aż się łamie. Trzeba jej, już się mi wygięła w bok. Trzeba jej sam koniuszek chyba wykręcać. Ale no coś tam troszeczkę jest, jakby tutaj ciemniej, tam jaśniej, ale mm, czy aż tak bardzo ten efekt ombre jest widoczny? Nie wiem, sprawdzimy to na ustach, słuchajcie. Posprawdzamy te wszystkie kosmetyki. No, śmierdzi farbką, plakatówką. Dobra, i jeszcze jedną rzecz ostatnią, którą kupiłam, to zakupiłam sobie mm, glitter primer z N Y Xa, gdyż ja ostatnio w ogóle też, pokażę Wam tutaj, nie tak dawno temu kupiłam sobie taki primer z Revolution, ale ten No nie wiem, albo go nie umiem używać, albo jest tak beznadziejny, bo po prostu cały cień to mi się spływa. Razem z tym spływa mi z oka, w załamaniu się zbiera i, i beznadziejny. Kosztował cztery funty. Więc mówię, dobra, wezmę ten, no bo ten już jest tak, um, tak znany, tak zachwalany i w ogóle. On kosztował siedem funtów. No i go sobie dzisiaj pozwoliłam użyć i faktycznie ten jest genialny. I tutaj jest napisane nawet, żeby, że, że on nie tylko do, do glitterów, do brokatów, ale też do zwykłych cieni, że zapobiega właśnie wałkowaniu się cienia w załamaniu. I on faktycznie, tu mi się nic nie, nie wałkuje, nic, ładnie to wygląda, wszystko podoba mi się. Nie ma tu jakiejś instrukcji obsługi, bo myślałam, może tamten, yy, wiecie, pudełeczko wrzuciłam, może ja po prostu go źle używam. Może nie, nie przeczytałam, nie przeczytałam instrukcji obsługi, no ale tutaj też nie ma żadnej instrukcji obsługi, także yy, z tego jestem zadowolona, a tamten chyba wyrzucę, nie wiem, no bo co z nim zrobię. No ale dobra, przejdźmy do tej darmówki, bo to już wszystko, z czego za, yy, co zakupiłam. Aha, ale dostałam jeszcze próbki Fenty Beauty. Próbki dostałam mm, korektora pod oczy. Wyglądają one tak, zobaczcie, aż osiem kolorków, z tym, że to jest tak malutko tam, że chyba jedna próbka pod jedno oko, coś mi się wydaje. Będę musiała chyba połączyć któreś dwa kolory, żeby wystarczyło, wiecie, pod obydwa oczy. No ale dobra, powiedzmy, no próbki jakieś tam dali. Dobrze, ale zobaczmy, co w tej darmówce tutaj się trafiło. Bo oczywiście oni specjalnie tak robią, że na stronie yy, internetowej to, to zdjęcie z tymi darmówkami było takie rozmazane, ale to już yy, nie pierwszy raz, że jak są właśnie takie darmówki, to oni rozmazują to zdjęcie, żeby nie było dokładnie widać, co tam jest. Czy warto to kupić, czy nie warto. Także otwieramy. Tu jest dość, no fajnie, kilka, osiem produktów aż, więc no nie najgorzej. Dobrze, jakoś się tutaj dobrałam. No i tak, pierwsza rzecz no to jest yy, maska. Ta maska to powiem Wam, ja kiedyś ją miałam, to jest niby taka bomba nawilżająca, ale ona trochę podrażnia skórę, wcale nie jest jakaś tam superaśna. Więc dobrze, pomińmy to. I co my tutaj jeszcze mamy? Pomadkę Matte Me. Taką. Nie wiem, z jakiej to jest firmy. Ładny kolor. Ale co to jest za firma? Aha, Sleek. To jest ze Sleeka. Także okej, to jest, ja lubię tą, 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 tą firmę, także fajnie, będę sobie ją sprawdzała. Następna pomadka z L'Oreal. I kolor, jaki to jest kolor? Aha, tutaj jest coś. Mocha Chic. Ale chciałabym otworzyć, zobaczyć w środku. Chociaż trochę to pozalepiali. Dobra. A w środku, o, też bardzo ładny kolor, taki dzienny, naturalny, śliczny. Fajnie, że nie dali takich, wiecie, kolorów nieużytkowych, że tak powiem. Co tutaj dalej nam jeszcze dali? Rimmel. I to jest chyba eyeliner. Waterproof, wodoodporny.
Ym, tak, wygląda to też jest po prostu eyeliner, taki wodoodporny. No, fajnie. Jakaś tam próbeczka z L'Oreala, to tam nic takiego ciekawego. Tusz do rzęs z Maybelline. Nie, nie miałam tego tuszu. Nie wiem. A otworzę. Jaka to szczotka. Łe, łe, od razu takie, słuchajcie, ym, zniechęcenie, bo to wygląda, jakby miało maksymalnie sklejać rzęsy. Także wypróbujemy to z tymi kosmetykami. Następna rzecz to też jest do ust, to jest N Y X. I nie wiem, czy to jest matowe, czy jakie. Ale nie wiem, takie brązowe z N Y Xa. A nie wiem, czy to jest błyszczyk Lingerie, ale no nie mam pojęcia. Nie piszę nic, że mat, więc może to jest po prostu zwykły błyszczyk. Gdzie by tutaj zobaczyć? O, taki, o, jaki kolor. Nie wiem, czy będzie dość użytkowy, ale to jest taki ciemny brąz, zobaczcie. Nie wiem, zależy wszystko, wiecie, jak to będzie na ustach. Czy będzie ładnie się prezentowało, chociaż ja lubię takie y, chłodne odcienie, więc u mnie na ustach może się sprawdzi, nie wiem, jeszcze to będę wypróbuję. I co tu jeszcze jest? Aha, lakier do paznokci, no to mm, no ja nie używam takich lakierów, więc oddam mamie prawdopodobnie. No ale super, słuchajcie, no jednak wiecie, tyle kosmetyków za darmo, yy, fajne te pomadki, także yy, coś na pewno się, yy, czegoś się na pewno użyje, czegoś się wybierze. Patrzę, ten z N Y Xa, czy on zastyga, ale on jest taki, nie, nie zastyga, on jest taki po prostu chyba błyszczyk, tylko nie taki mocno błyszczący, może bardziej pomadka czy coś, nie wiem. Dobra, aha, jeszcze mam tu jedną rzecz, czekajcie, ja już chciałam kończyć, a tu jeszcze. Poza tą promocją kupiłam jeszcze dwa toniki z Pixi. Słuchajcie, jedna butelka tego toniku kosztuje aż osiemnaście funtów. Wiem, że to jest bardzo drogo, ale chciałam coś właśnie z kwasem. Ten jeden ma właśnie, jest to Glow Tonic i on faktycznie tak rozświetla tą twarz i on ma pięć procent glycolic acid, glikolowy kwas, coś takiego, czyli on tak złuszczać ma naskórek, a ten po prostu ma retinol, jasmine water, woda jasminowa, więc ten jeszcze jest zamknięty. Ja chciałam w ogóle, bo ja mam już jeden tam jakiś otwarty, wodę różaną, chciałam poczekać, aż tamtą skończę, żeby zacząć to, ale mówię, nie, nie będę czekała, pół butelki tamtej zostało, otwieram to i już sobie tego kilka dni używam, tylko nie na wacik, bo na wacik to by za dużo się zmarnowało, na rękę i wklepuję po prostu, wiecie, po myciu twarzy, wklepuję w twarz. Bardzo jest wydajne, bo kilka dni używam i wygląda, jakby było nie, nie zaczęte.
I nie wiem, albo sobie wmawiam, albo mi się już wydawało, że po pierwszym użyciu ta skóra wyglądała już dużo lepiej, taka właśnie świeża, wypoczęta, nie wiem. Może sobie wmawiam po prostu, bo tyle to kosztowało, że mm, rezultat chciałabym mieć widoczny, ale zadowolona jestem z tego na pewno i będę tego używała. To tyle z tych zakupów, więc yy, może widzimy się już w następnym, w teście tych kosmetyków i zobaczymy, jak one się sprawują. Także yy, zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa!